Witam, jestem Gorgi123, a to jest no taki poradnik, żeby wam zaprezentować, jak zrobić dzwonek do drzwi w Minecrafcie. Oto jest cały mechanizm. Prezentuję wam, jak to działa, a potem jak zrobić. Jak widzicie, brzmi nawet całkiem nieźle. Teraz pokażę wam, jak to zbudować. Zrobię tu taki o przykładowo. Takie o do wejścia. Muszą być dwie kratki, bo inaczej nam się wtedy drzwi otworzą. To już możemy w sumie guzik postawić. Kładziemy repeater. On będzie już ustawiony, ale musi być w tą stronę. Tu znowu kładziemy repeater, tylko że musi być na samym końcu. Ojejku. No, teoretycznie skończone. Ale czy na pewno zadziała? No nie jest ding ding, a powinno być ding dong. Więc potrzeba podejść do tego, który nie ma w ogóle repeatera i ustawić go na fiolet, żeby była taka nutka fioletowa. A oto i efekt. Jest ding dong. Ja takie coś mam na serwerze. Bardzo polecam. Ktoś dzwoni do drzwi. Tak, ktoś tutaj otwiera drzwi i zaprasza do środka. Dziękuję za obejrzenie. Do widzenia.